Cześć, witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale i dzisiaj trochę coś dla bardziej zaawansowanych graczy w świecie krypto, aczkolwiek jeżeli jesteś totalnie początkującym, to nie wadzi posłuchać. Jedyną rzeczą, co bym tylko wspomniał, to jest to, abyś odniósł się do mojego wczorajszego filmu, gdzie mówiłem, że nie zaczyna się swoich przygód w świecie krypto od tradingu, szczególnie od tradingu z dźwignią, czyli z pożyczką od giełdy. Ale jeżeli chodzi o giełdę ByBit, to również na giełdzie ByBit nie musimy tutaj handlować z dźwignią. Możemy po prostu wejść tutaj w trade i możemy zwyczajnie sobie do USDT, do USDC, do Bitcoina, czyli wysyłając sobie USDT, USDC, Bitcoina tutaj na giełdę, po prostu kupować swoje różne krypto i wysyłać sobie na swoje portfele bez żadnej weryfikacji. Dlatego ciągle widzicie mnie tutaj na tej giełdzie ByBit. Jest to jedna z tych giełd, która ciągle nie poddała się jeszcze temu terrorowi weryfikowania każdego jednego użytkownika. Stąd też ciągle tutaj sobie spokojnie działamy. Ale wracając do tradingu, ponieważ widzę najróżniejsze tutaj tytuły filmów i to już coraz częściej wyskakujących na YouTubie o tym właśnie, gdzie zmierzamy, gdzie podążamy i tak dalej, ale z mojej perspektywy jest to zawsze jeden i ten sam problem. Jeżeli ktoś nie jest w grze, jeżeli ktoś nie ma obstawionych swoich żetonów na, że tak powiem, stole, no to tak naprawdę może sobie komentować, jak chce. To jest jedyna rzecz i jego to po prostu nic mu do tego, ponieważ czy się pomyli, czy powie, czy mu się uda dobrze powiedzieć, to go to nic nie kosztuje. Jedyną rzeczą, kiedy zaczyna cię to coś kosztować i kiedy właściwie poświęcasz więcej czasu na to, aby zdecydować, co zrobić, to jest wtedy, kiedy tak naprawdę stawiasz swoje żetony na stół i jesteś w grze. Wtedy, tak jak wczoraj mówiłem, powinieneś poświęcić trochę czasu, aby rozumieć to, co robisz. Wróćmy teraz w czasie do listopada. Otóż w października, 17 października to było. 17 października wrzuciłem tutaj taki tweet na Twitterze przy założeniu, że będziemy bujali się na poziomie 60 tysięcy dolarów za bitcoina, to może poskalpuję sobie funding. I teraz zerknijmy na październik i bitcoina. Dla wszystkich, co nie wiedzą, co to jest funding, chociaż powinniście wiedzieć, co to jest funding. Funding jest to taki wynalazek świata krypto. Tutaj macie na samej górze, widzicie funding rate. I to jest coś takiego, że Tak, to jest wynalazek świata krypto. To jest coś takiego, co pozwala Wam trzymać Waszą pozycję bez limitu czasu, czyli tak naprawdę Wasza pozycja może być otwarta tak długo, jak tylko chcecie, biorąc pod uwagę to, że ta pozycja albo Was kosztuje, albo ta pozycja, dosłownie zatrzymanie, zarabia Wam. Więc na tym to polega. I teraz, jeżeli funding jest ujemny, to znaczy, że w tym momencie shorty, czyli wszyscy shortujący, płacą wszystkim longującym. I to jest dosłownie tak, że w tym momencie 0,04 czy tam 0,05% z waszej pozycji, jeżeli macie pozycję short, zostanie wam skonfiskowane z waszej pozycji, z waszego portfela właściwie, chyba że nie macie nic na portfelu, to i wtedy wszyscy ci, co mają swoją pozycję otwartą na long, czyli tak jak ja w tej chwili mam na long otwartą pozycję, jak widzicie, jestem tutaj pod kreską, zaraz do tego przyjdziemy, to wszyscy ci, co mają pozycję otwartą na long, dostają to 0,05%, czyli wartość pozycji razy 0,05% i to jest co 8 godzin jest ten funding odpalany. I teraz, abyśmy to sobie zobaczyli, zobaczymy, czy 13 minut, to może tyle będę mówił, więc będziemy widzieli. Ok, w tej chwili Daily Realized PNL, czyli dzienny zysk z pozycji jest 0. I teraz za 13 minut zobaczycie, tutaj się pojawia jakieś grosze się pojawią, ponieważ co 8 godzin i zobaczymy, czy funding dalej będzie ujemny, czy będzie dodatni. Więc tak to wygląda. Ale wracając do, tak jak mówię tutaj, do października. W październiku Bitcoin był po 60 tysięcy dolarów i wtedy, zobaczmy tutaj, październik, gdzieś tutaj był październik i tutaj Bitcoin był w okolicach 60 tysięcy dolarów i wtedy, co tutaj w tym okresie, widzimy, tutaj w tym okresie, to co powiedziałem, to powiedziałem to, że można sobie po prostu skalpować funding, czyli biorąc pod uwagę, że jesteśmy na najwyższych poziomach w historii, to prawdopodobnie, i tutaj zaraz sobie przeczytamy, co tutaj komentowaliście, to prawdopodobnie można by było sobie wskoczyć w jakiegoś swojego shorta i tego shorta sobie po prostu trzymać na niskiej dźwigni, tak jak widzicie, jestem tutaj na dźwigni razy 3, zresztą zawsze mówię o tej dźwigni, nie specjalnie wyższej, i tego shorta sobie tutaj trzymać i ten funding kolekcjonować co 8 godzin, ponieważ funding wtedy było większość, przewaga było longujących, więc funding był dodatni, więc wszyscy longujący płacili tym, którzy shortowali w tym momencie. Odwrotnie niż teraz. Teraz jesteśmy na samym, no nie na samym dole, bo nigdy nie wiemy, gdzie jest sam dół, nie? Ale jesteśmy na dole, więc Więc w tym momencie, że mamy strach na rynku, większość ludzi shortuje, to shortujący w tym momencie płacą tym, co longują. A więc jeżeli masz otwartą pozycję short, to w tym momencie ta pozycja, jeżeli owszem, Bitcoin spada przez jakiś czas, to ona cię kosztuje, ale zarabiasz na tym, że cena spada, prawda? Więc ciągle jesteś ok. Ale jeżeli masz long, a czujesz, że to jest taka podłoga i chcesz tutaj złapać ten totalny dołek, to jeżeli masz tutaj longa, tak jak w tym momencie ja założyłem sobie, to w tym momencie ta pozycja ci zarabia. Czyli krótko mówiąc, ten funding albo pozwala ci zarabiać na pozycji, albo pozwala ci tracić na pozycji. Przez co nie możesz tej pozycji tak naprawdę trzymać w nieskończoność, ponieważ w pewnym momencie zaczyna cię to sporo kosztować. Chyba że jest bardzo zmienny rynek, to raz cię kosztuje, raz ci dodaje, no i ta pozycja sobie po prostu wisi. Tak to wygląda. Więc w październiku, tak jak napisałem, w październiku powiedziałem, że sobie tutaj założę taką pozycję, aby sobie tutaj skalpować ten funding, czyli jeżeli była to górka, funding był dodatni, to w takim razie pozycję miałem założoną short i tutaj ta pozycja short była dosyć, że tak powiem, dosyć profitowa, aczkolwiek jak wiecie, to ja nie lubię specjalnie shortować, więc to nie była jakaś rewelacyjna pozycja, którą dotrzymałem tutaj do, że tak powiem, do samego dołu, ani nic w tym stylu. Po prostu to była gra pod taki funding, że tak powiem. Natomiast dlaczego? Dlatego, ponieważ właśnie, bo tutaj mi się tak jakbym słyszał <laughs> pytania, dlaczego? Dlaczego nie lubisz shortować? Shorty są takie przecież modne i spektakularne. Okej, z mojej perspektywy w ogóle matematycznie patrząc na to, short zawsze ma mniejszy potencjał zarobku niż long. Więc dlatego z większym wkładem masz mniejszy potencjał zarobku. To jest czysta matematyka. Możecie sobie to przeanalizować sami, jak tylko chcecie. Weźmiecie sobie przykładowo jakąkolwiek kwotę pieniędzy i ustawcie sobie, że wchodzicie w i danym punkcie w shorta i ile możecie zarobić w danym punkcie w longa, ile możecie zarobić. I na przykład jeżeli byśmy weszli w shorta przykładowo przy tych 60 tysiącach i jakby Bitcoin spadł do zera, to ile możecie zarobić? A jeżeli byśmy wzięli te na przykład 60 tysięcy, czyli jednego bitcoina, 60 tysięcy dolarów, prawda? I weszlibyśmy tutaj w shorta, to 100% zarobku, jeżeli by bitcoin spadł do zera, a jeżeli byśmy wzięli 60 tysięcy dolarów i weszli przykładowo w 30 tysiącach w longa i bitcoin by doszedł do nawet nie 100%, ale doszedłby w górę i ile możemy zarobić. Więc to jest po prostu czysta matematyka. Po prostu w dwa razy więcej tutaj Dwa razy większą mamy pozycję za te same pieniądze, wystarczy nam mniejszy ruch w górę i mamy większy zarobek. No ale jeżeli na spokojnie to sobie policzycie matematycznie, to zrozumiecie, o co mi chodziło. Więc wracając do mojej pozycji teraz. Jak widzicie, pozycja jest pod kreską. Pamiętacie chyba, tutaj mówiłem ostatnio o tej pozycji, gdy wchodziłem w nią, to było gdy 4-godzinna i teraz zobaczcie, jak tutaj jest. Jestem na 4-godzinnych świeczkach. Wróćmy tutaj do tej większego wykresu, ok. Na 4-godzinnych świeczkach jestem tutaj, tutaj chyba było moje wejście w pozycję. Tu mówiłem o tym, że powinien być ustawiony stop loss na zielono, nie ustawiłem, więc zjechałem znowu poniżej, to o tym mówiłem również, potem zostawiłem sobie tą pozycję. Tak czy inaczej, z mojej perspektywy wygląda to tak. Jeżeli mamy taką oto sytuację na rynku i teraz wróćmy tutaj do dziennego wykresu, będzie łatwiej nam tutaj zobaczyć, co się dzieje. Okay. Jeżeli mamy taką oto sytuację na rynku i tu jest wykres dzienny, to patrząc na to w tym momencie, wydaje mi się, że jesteśmy gdzieś na dolnych poziomach. Nie znaczy to, że nie możemy zaliczyć jeszcze tych poziomów, całkiem jest to możliwe, ale jesteśmy definitywnie w dolnych poziomach, tak samo jak tutaj byliśmy w górnych. Więc wydaje mi się, że wykorzystając z fundingu, który jest ujemny, i korzystając z tego dołu, który tutaj mamy, mogłem sobie pozwolić ja na otworzenie pozycji, która, i tutaj właśnie jest bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, z mojej perspektywy wygląda to tak. Ja mam otwartą pozycję, gdzie z tego, co mam na portfelu, to jest jakieś około 10%. Więc tak to wygląda. Ta pozycja to jest 10% wartości mojego portfela, więc to jest coś, co mogę sobie pozwolić tutaj zaryzykować. Jeżeli chodzi o tą tutaj moją bybitową rozgrywkę. Nic specjalnie nie jest, że tak powiem, ekscytującego w tej chwili się nie dzieje na rynku krypto. Mamy tutaj takie, wiecie, bujanie się góra-dół, więc aby trzymać się, że tak powiem, entertained, czyli żebym sobie sam sobie rozrywki przynosił, to po prostu rozgrywam sobie tutaj ten swój dołek, krótko mówiąc. A więc pozycja plus minus 10% portfela. Skalpujemy sobie tutaj funding, który w tym momencie za 5 minut nam tutaj wskoczy do portfela i czekamy, czy czasami, i tutaj zobaczcie, czy czasami tutaj nie rozegra się to w jakiś dla nas ładny, korzystny sposób, w taki, abyśmy wychodząc ponad kreskę, czyli wychodząc na plus, mogli sobie tą pozycję wtedy powiększać, czyli dodawać do tej pozycji. Dlaczego wszedłem w tą pozycję? Zobaczcie, tutaj to była moja decyzja, jeżeli chodzi o wejście w pozycję, a więc pamiętacie, jak mówiłem o tych poziomach, że tutaj to są takie poziomy, które myślałem, że ok, to jest dobry poziom na wejście w pozycję, bla, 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 że to już był ten moment, więc stąd też wziąłem tą decyzję i tak to wygląda. Czekajcie, chcę to zlikwidować, ok. Dobra, a więc skalpuję sobie funding, zobaczymy, czy rozegra się to podobnie, jak rozegrało się to na tym szczycie, czy też po prostu zlecimy jeszcze niżej i zaliczymy raz jeszcze ten oto dołek, a więc tutaj okolice 30, 29, 30. To jest taka podłoga. I to jest mój tok myślenia, jeżeli chodzi o tą pozycję. Więc funding jest to coś, co definitywnie powinniśmy obserwować. Poziomy wsparcia i oporu to jest coś, co ja bardzo lubię obserwować. No i oczywiście, jeżeli chodzi o mój tik tak, to ostatnio, zobaczcie, a tutaj był taki bocznie, czyli cały czas tik tak, tik tak, a więc nie ma czegoś takiego, co pozwala nam powiedzieć, że 4-godzinny tik tak pięknie się przeciął, lecimy. Aczkolwiek wiele osób mówi, że wiecie, ten tik tak to coś tam niespecjalnie mi pracuje, ale posłuchajcie, patrzcie. Jeżeli byśmy używali tego w taki sposób, czyli posługiwali się MACD plus ema cross, nawet na 4-godzinówce, to zauważmy, że zawsze mamy i to dosyć sporą różnicę, tu mamy 37 do 39 prawie, tu znowu mamy 37 i tutaj mamy do 39. Zawsze mamy ten ruch, gdzie jesteśmy w stanie, i to jest ta właśnie okolica, o której ja mówię, że jeżeli nie wiemy, co robić, to mamy tutaj tą okolicę zawsze po tym tiku, gdzie możemy sobie spokojnie obstawić swój stop loss na zielono i wyjść z tej pozycji, jeżeli po prostu nie chcemy jej rozgrywać lub chcemy być bezpieczni w taki sposób. Teraz jeszcze jednym wskaźnikiem, który tutaj na dziennym ładnie indykował nam, to jest RSI. I tutaj zobaczcie, RSI mamy tutaj w tym momencie grubo pod kreską, czyli na poziomie takim wyprzedania, więc to również ładnie indykowało nam tutaj ten oto dołek i stąd to też małe nagłe odbicie było, więc wszystko się ładnie mi tutaj składało. Wszystko się mi tutaj ładnie składało. Dlatego ciągle jestem w tej pozycji i dlatego to wygląda tak, jak wygląda.
Więc tutaj widzę, że nagrasz coś o skalpowaniu aktualnie. No to w miarę możliwości nagrywam. Czasami właśnie z takimi przerwami za miesiąc czy ileś, ale po prostu sytuacja musi być odpowiednia do tego, aby o tym mówić. To nie ma tak co nasłuchać. Wachlarz Satoszowa 20 do godziny 20. Ok, nie wiem, o co chodzi. BTC, zobaczymy, plan zrealizowany. No tu jest, to jest właśnie też dobry tweet. Zresztą widzicie tutaj mój like. Ja zamknąłem pozycję na BTC. A więc, jeżeli, tak jak mówiłem, tutaj kolega w tym momencie miał jakąś pozycję i po prostu ją zamknął w tym momencie na górce, no to bardzo ładnie tutaj tą pozycję zamknął. Czyli tak zwane tradowanie w mojej terminologii tradowanie pozycjonalne. A więc wchodzisz w bitcoina i wychodzisz z bitcoina bez dźwigni. Tradowanie, czyli krótko mówiąc kupujesz lub sprzedajesz, czyli wchodzisz tutaj. Jeżeli jesteś na Bybicie, to dla wszystkich, co na początku wchodzą w świat krypto i chcą myśleć o tradowaniu, to proponuję zacząć od zwyczajnego kupowania i sprzedawania. Nie zaczynajcie od derywat, bo to jest bardziej już wyrafinowana forma tradingu, gdzie posługując się dźwignią, czyli pożyczką od giełdy, możesz mieć tutaj kłopoty, jeżeli chodzi. Dobra, mamy 45, 40 sekund, zaraz zobaczymy, ile nam tutaj dołoży. Chociaż jesteśmy w stanie to policzyć, po prostu wziąć to, pomnożyć i byśmy widzieli. Ale wracając do tego, więc jeżeli, tak jak tutaj kolega napisał, zamknął pozycję i czeka, co się wydarzy, a więc przy 60, krótko mówiąc, kupił sobie bitcoina gdzieś tam, trzymał, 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 trzymał tego bitcoina, przy 60 zamknął pozycję, czyli wyszedł z bitcoina, wrócił do USDT, czy USDC, jakkolwiek woli, i ma w tym momencie stablecoiny. W tym momencie, mając stablecoiny, jeżeli co chcesz zrobić, jeżeli chcesz coś kupić, czyli wrócić do pozycji, czyli nie używać dźwigni, tylko po prostu chcesz wrócić, to co robisz? Idziesz właściwie USDT Bitcoin, prawda? I co? Ustawiasz sobie zakup, po jakiej cenie chcesz kupić i po prostu w tym momencie wracasz do pozycji, czyli jeżeli kupujesz Bitcoina, to jesteś w pozycji long. Jeżeli jesteś w USDT, to znaczy, że jesteś w tej chwili w pozycji short Bitcoin, a long USDT, krótko mówiąc. Tak jest, nie ma inaczej. Zawsze jesteś w jakiejś pozycji. Jeżeli o mnie chodzi poza, tu mogę się wam pochwalić i powiedzieć, że jeżeli o mnie chodzi, to poza oczywiście tutaj pozycją, jeżeli chodzi o dźwignię, no to jeżeli wejdziemy w moje spot orders, to zobaczcie sobie tutaj, Zawsze jest regularnie jakiś tam zakup bitcoina, ponieważ głównym celem to jest po prostu odpowiednia ilość bitcoina w portfelu i tyle. Dobra, zobaczmy funding. A więc funding wrócił na dodatni, a więc 0,06 w tej chwili, czyli za 8 godzin to, co mi teraz dodało, to mi po prostu z portfela odejmie. Czyli to 40 centów, co wskoczyło tutaj w tej chwili, to za 8 godzin zostanie odjęte mi z portfela, bo w tym momencie jest funding dodatni, jeżeli chodzi o dźwignię. Co znaczy, że za następne 8 to będzie znowu ujemny. Czyli w tym momencie widzicie, raz dodaję, raz odejmuję, raz dodaję, raz odejmuję. Czyli po prostu ta pozycja, trzymanie tej pozycji nas nic specjalnie nie kosztuje. Rynek jest niezdecydowany. I tak to wygląda. I tak to wygląda. Przeciągałem, bo chciałem, żebyśmy dojechali tutaj. Widzicie, 8 godzin, za następne 8 godzin znowu funding. Tak to po prostu wygląda. Nie mam stop lossa, tak jak mówiłem, widzicie, stop lossa nie mam, jest to po prostu mój w tym momencie taki wybór, jaki jest. Pozycja nie jest duża, uważam, że z tej pozycji spokojnie wyjdę. Jeżeli nie, to po prostu 10% portfela pójdzie z dymem i będę wtedy następne decyzje podejmował po niższych poziomach i tyle. Taka jest moja rozgrywka tej pozycji. Ok. To by było tyle na dziś. Dzięki wielkie dla wszystkich wytrwałych. Jeszcze raz dzięki za wszystkie komentarze związane z moją kaplicą. Wrzuciłem tutaj na Twittera swoją kaplicę, zdjęcie swojej kaplicy. Widzę, że sporo tutaj komentarzy. Nie odpowiadałem na te wszystkie komentarze, bo po prostu nie chciałem tutaj, że tak powiem, zrobić jednej wielkiej burzy dla wszystkich, co mnie obserwują, że widzieliby, że mam tutaj, wiecie, co chwilę jakiś komentarz, więc nie odpowiadałem, ale wszystkim z góry <laughs> dzięki za komentarze. To było całkiem, całkiem miłe. Tak w ogóle to, jak widzicie, to tutaj niespecjalnie mi nawet ten komputer pasuje w tym pokoju, no ale cóż, musi być, no musi być. No i tyle. Tyle na dziś, dzięki i co? A, jeszcze jedna rzecz. Dla wszystkich, co dotrwali do samego końca. Jutro jest sobota, więc jutro o godzinie 18, jeżeli macie czas, wpadajcie na Twittera i o 18 robimy sobie pogadankę na Twitterze. Jeżeli macie jakiekolwiek komentarze, jeżeli macie jakiekolwiek co do rynku, co do tego, co się dzieje, co robicie, co do NFTs, wiem, że sporo osób o te NFTs ciągle o tych NFTs mówi. Ja tak prawdę mówiąc, no wiecie, ja nie mam.
Nie poświęciłem wystarczająco czasu na to, aby tutaj się, że tak powiem, wypowiadać z pełnym świadomością tego, co i jak, ale jeżeli chodzi o sam zakup i sprzedaż JPEGów, jako tych NFTs, no to wybaczcie, no nie wzrusza mnie, nie wzrusza mnie to. Więc <laughs> dlatego jak, no nie będę o tym na razie nawijał, ale jak widzicie, Bybit również ma swoją teraz tutaj platformę do NFTs. Wydaje mi się, że Bybit próbuje dogonić Binance, jeżeli chodzi o to wszystko, co jest tutaj dostępne. Mają swój launchpad, a więc tutaj wszystkie te projekty, które się odpalają, ten Beefy token i teraz NFTs, zwyczajne kupowanie, derywaty. No niesamowite, jak ta giełda się rozbudowała w tym samym czasie. No i raz jeszcze, to nie jest materiał sponsorowany, Bybit mnie wcale nie sponsoruje, nie zapłacił mi ani grosza za to, że do Was mówię, ale jeżeli użyjecie linka pod spodem do rejestracji na tą giełdę, no to wtedy powiecie, krótko mówiąc, Bybitowi: ej, nie możecie zabierać wszystkich moich prowizji, musicie się dzielić z xgroszem. Jeżeli więc każecie Bybitowi, żeby się dzielił ze mną, no to użyjecie linka pod spodem do rejestracji na tą giełdę. Tak to wygląda. A teraz tutaj co? Kościelny. Kościelny idzie za tacą, więc wszyscy wyciągacie z kieszeni na tacę i my się żegnamy i do zobaczenia jutro na Twitterze. Na razie, cześć.